Witajcie. W moim filmiku chciałabym opowiedzieć Wam o tym, czym jest lapbook i jak można go zrobić. No właśnie, czym jest lapbook? Gdybyśmy chcieli dosłownie przetłumaczyć słowo lapbook, oznaczałoby ono książkę na kolanach. Tak naprawdę jest to interaktywna książeczka, okładka, która może zawierać różnorodne treści na określony temat. Niczym nie przypomina ona znanych nam z księgarni czy bibliotek pozycji. Zresztą zobaczycie sami. Przygotowanie lapbooka to nie tylko zebranie i zaprezentowanie w dość atrakcyjny sposób informacji. Myślę, że to coś więcej. Lapbook z pewnością będzie świetnym sposobem na powtórzenie wiadomości na określony temat. Na dodatek możemy do niego wielokrotnie wracać. Raz przygotowany może służyć nie tylko nam. Prócz informacji możemy w nim umieścić quizy, łamigłówki, puzzle, fiszki. Mogą się również pojawić w naszej książeczce elementy mobilne, czyli takie, które da się przesuwać, przekręcać, przeciągać. Dzięki nim zwiększymy interaktywność naszej książeczki, przez co będzie ona z pewnością bardziej atrakcyjna. Informacje, które umieszczamy w lapbooku, no właśnie, umieszczamy w dość nietypowy sposób. Zapisujemy je czy przyklejamy na harmonijkach, książeczkach, kolorowych kartkach, umieszczamy je w kieszonkach czy kopertach, które przyklejamy wewnątrz naszej lapbookowej okładki. Jak stworzyć taki lapbook? Myślę, że najpierw powinniśmy przygotować niezbędne nam rzeczy. To jest oczywiście kolorowy papier, kolorowe flamastry, przydadzą nam się z pewnością koperty, choć te możemy samodzielnie przygotować właśnie z kolorowego papieru. No i narzędzia, czyli nożyczki, dziurkacz, przydadzą nam się z pewnością klej, być może kolorowe taśmy, jeśli takie posiadacie, dzięki którym będziemy mogli mocować niektóre elementy wewnątrz naszej okładki. No, przyda się też sznurek. Z pewnością przydadzą się również różnorodne szablony, które możemy wydrukować na kolorowym papierze, a następnie wyciąć, poskładać, a następnie przykleić w naszym lapbooku. Będziemy na nich umieszczać różne informacje, oczywiście w zależności od tego, jaki temat będziemy w naszym lapbooku chcieli poruszyć. Nieco dalej w filmiku znajdziecie kod QR, który przekieruje Was do wpisu na moim blogu, gdzie znajdziecie plik zawierający właśnie gotowe szablony, gotowe do wydruku. Oczywiście takie szablony możecie przygotować również samodzielnie. W zasadzie ogranicza Was jedynie Wasza wyobraźnia.
Od czego zaczynamy? Pierwszy krok to z pewnością przygotowanie, odpowiednie złożenie okładki naszego lapbooka. W tym celu wykorzystajcie nieco sztywniejszy papier, najlepiej w formacie A3. No, z takim lapbookiem zdecydowanie pracuje się najwygodniej. Nie jest ani za duży, ani za mały, ale oczywiście może być większy format, szczególnie wtedy, kiedy pracujecie nad lapbookiem w większych zespołach. W kolejnym kroku zaplanujcie, jak będzie wyglądała właśnie zewnętrzna część naszej okładki. Warto, aby pojawił się tutaj oczywiście tytuł lapbooka, tak aby bez otwierania wiedzieć, jaką może mieć zawartość, jakiego tematu może dotyczyć jego zawartość. No i z pewnością możecie też umieścić tutaj grafikę sugerującą właśnie zawartość naszego lapbooka. Niektórzy już na tej zewnętrznej stronie umieszczają pewne informacje, które dotyczą danego tematu. Tutaj już wybór należy do Was. W kolejnym kroku planujemy rozmieszczenie elementów wewnątrz naszej książeczki i tutaj właśnie przydadzą się nasze szablony, które będziemy wycinać i rozmieszczać wewnątrz lapbooka. Przygotowujemy właśnie wydrukowane wcześniej szablony, na których znajdują się różnorodne kształty, kieszonki, harmonijki. Należy je oczywiście wyciąć, poskładać, a następnie poukładać wewnątrz lapbooka. Zanim zdecydujecie się przykleić, możecie jeszcze zmienić ich położenie, poukładać inaczej. Natomiast jeżeli już odpowiednio te elementy rozmieścicie wewnątrz lapbooka, to dopiero wtedy przyklejamy je, czy to klejem, czy na przykład właśnie przy pomocy tych ozdobnych, kolorowych taśm. Zwróćcie uwagę, że w prawym górnym rogu znajduje się wspomniany przeze mnie wcześniej kod QR. Pod nim ukryłam link do swojego bloga, konkretnie do wpisu dotyczącego właśnie lapbooków. W lapbookach często pojawiają się mini książeczki, zresztą już o nich wcześniej wspominałam, które między innymi pozwalają zwiększyć powierzchnię, na której możemy umieszczać informacje. I tutaj na tej animacji pokazuję w taki uproszczony sposób, jak taką książeczkę można przygotować. Zwróćcie uwagę, że przygotowujemy dwa paski papieru.
Składamy je na połowę, oczywiście zgodnie z naszym układem książeczki. Wszystko zależy od tego, czy chcemy tą książeczkę pionową, czy poziomą. Następnie odpowiednio nacinamy te paski papieru. Zwróćcie uwagę, że te nacięcia widać na zdjęciu. Jeden pasek papieru nacinamy od zewnątrz, drugi wewnątrz. Te nacięcia najlepiej wykonać przy złożonej kartce papieru, a następnie te dwa paseczki odpowiednio ze sobą łączymy. Ten nacięty od zewnątrz rolujemy i przekładamy przez otwór w drugiej kartce. Kiedy te wycięcia się pokryją, to książeczka stworzy nam pewną całość. Oczywiście książeczka może mieć więcej stron, wszystko oczywiście zależy od tego, ile treści chcemy w niej zawrzeć. Tutaj możecie zdecydować, jak obszerna będzie to książeczka. Pamiętajcie, najpierw rozplanować rozmieszczenie poszczególnych elementów, a dopiero później przyklejajcie je do okładki. Na etapie planowania zawsze macie jeszcze możliwość pewnego ruchu, jakiegoś przesunięcia, a kiedy przykleimy już elementy do okładki, no to w zasadzie nie będziemy mieć już żadnej możliwości zmiany. Możemy też w naszym lapbooku dodać elementy sketchnotingu, czyli graficznych notatek. Myślę, że niewątpliwie uatrakcyjnią one naszą książeczkę. By zwiększyć powierzchnię roboczą, można dodatkowo przykleić w środkowej części okładki kartkę A4. Oczywiście wtedy, kiedy mówimy o lapbooku, który wykonywany jest z kartki o formacie A3, przyklejamy jedynie jej krótszą krawędź u góry okładki, co pozwala otwierać ją do góry. I właśnie taka dodatkowa kartka może stać się nośnikiem dodatkowych elementów. W moim przypadku była to dodatkowa koperta czy składanka, na której można umieścić konkretne informacje. Pamiętajmy, że warto dodać też elementy pozwalające zamknąć naszą okładkę. Z pewnością ułatwi to przechowywanie naszego lapbooka. W moim przypadku jest to sznureczek umocowany w dziurkach wyciętych przy pomocy dziurkacza. No, tak może właśnie wyglądać lapbook po wklejeniu do niego wszystkich elementów. Zwróćcie uwagę, że na zdjęciu widać u góry białą kartkę, to jest właśnie odchylony ten dodatkowy element wklejony do lapbooka.
Teraz wystarczy jedynie wypełnić naszą książeczkę różnorodnymi treściami. To może być oczywiście tekst, to mogą być ilustracje, zdjęcia, no być może wycinki prasowe, jakieś wykresy, schematy, mapy. Oczywiście wszystko zależy od tematyki, którą poruszacie. Dla zwiększenia interakcji pamiętajcie dodać do lapbooka właśnie wspominane przeze mnie wcześniej fiszki, jakieś układanki, puzzle, patyczki, modele, w zależności właśnie od tego, jaka tematyka poruszana jest w waszym lapbooku. Z pewnością wiecie już wszystko, by móc rozpocząć tworzenie własnych lapbooków. Życzę Wam dobrej zabawy i pamiętajcie, że ogranicza Was jedynie Wasza wyobraźnia. Po więcej inspiracji zapraszam zaś na mojego bloga, którego znajdziecie w sieci pod nazwą Kikowy Belfer. Dziękuję Wam bardzo za uwagę.